Michał Krawczyk, Radio R S C. Zapraszam Państwa na audycję Gość Dnia, a dziś ze mną w studiu dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Skierniewicach, pani Justyna Łukasik. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, ale i witam przede wszystkim słuchaczy Radia R S C.
Spotykamy się przed sezonem jesiennym, przed sezonem wzrostu zachorowań i może właśnie od tego byśmy zaczęli dzisiejszą rozmowę. Jak w ogóle przygotować się na ten sezon, na co należy zwrócić uwagę i jak możemy wzmacniać naszą odporność?
A ja myślę, panie redaktorze, że wzrost zachorowań to już nawet mamy. Tak naprawdę nie musimy czekać na tą naszą jesień. Niestety tendencje, jeśli chodzi o zachorowalność, czy to na grypę, czy na COVID, e, widzimy już no nawet na naszym terenie tutaj w Skierniewicach, na terenie powiatu skierniewickiego, że jest e, bardzo niekorzystna. Jeśli chodzi o samo przygotowanie się do tej jesiennej fali, to na pewno chcę powiedzieć i przypomnieć higiena rąk, higiena kaszlu, dezynfekcję, wietrzenie pomieszczeń, czy to w domu, w pracy, w szkołach i przede wszystkim na pierwszym miejscu w momencie, kiedy zaczyna coś nas podgryzać, jeśli czujemy jakieś pierwsze symptomy, objawy infekcji, absolutnie zostajemy w domu. Staramy się skontaktować oczywiście, udać do lekarza pierwszego kontaktu i leczyć się tak, aby nie narażać swoich najbliższych, czy swoich współpracowników, czy kolegów, koleżanek w przedszkolu, w szkole, czy po prostu w zakładach pracy na ewentualną możliwość zachorowania.
Pomówmy może o tym kowidzie. Troszkę poczytałem sobie różnych artykułów przed naszą rozmową i sporo jest nagłówków, które można by rzec wręcz straszą. Ten temat, który cały czas w tych nagłówkach się przewija, to powrót maseczek. Czy możemy się spodziewać właśnie, że maseczki wrócą, czy ciężko na razie cokolwiek powiedzieć?
Zdecydowanie widzimy tendencję wzrostową, jeśli chodzi o zachorowania na COVID. Ja mogę dać takie porównanie na przestrzeni roku dwudziestego trzeciego, porównać rok aktualny, w którym jesteśmy, rok dwudziesty czwarty. I niestety statystyki zaczynają być przerażające. Na przykład czerwiec dwudziesty trzeci to był jeden przypadek, czerwiec dwudziesty czwarty dziewięć przypadków. Lipiec dwudziesty trzeci jeden przypadek, lipiec tego roku już dwadzieścia sześć. Sierpień dwudziesty trzeci, trzy przypadki. Proszę Państwa, i jesteśmy jeszcze nadal końcówka sierpnia i nie mamy jeszcze pełnych statystyk. Mamy statystyki tylko do dwudziestego drugiego sierpnia i się okazuje, że to już jest ponad sto siedemnaście przypadków kowida. Czyli tak jak mieliśmy w tamtym roku jeden, jeden, trzy, dzisiaj mamy dziewięć, dwadzieścia sześć i sto siedemnaście, jeszcze miesiąc niezakończony, czyli dopiero będziemy mogli o pełnej statystyce powiedzieć we wrześniu. Więc zdecydowanie to, co rekomenduje i zaleca Główny Inspektor Sanitarny, ja również się pod tym podpisuję. Przestrzeń publiczna, czy przede wszystkim P O Z właśnie, czyli tam, gdzie najbardziej również jest możliwa wymiana, czy droga zakażenia się z drugą osobą, czyli przychodnie, szpitale, Oczywiście te maseczki powinny być noszone, powinny być rekomendowane. Ja również sama stosuję, jeśli chodzę, jestem chora i nie chcę zakazić kogoś innego, ale również po tych tendencjach, jakie tutaj widzimy wzrostowych, absolutnie główny inspektor rekomenduje i taki komunikat już w najbliższym czasie powinien pojawić się właśnie dla instytucji, dla urzędów, aby te maseczki jednak nosić.
Odniosę się dalej do tych informacji, które można znaleźć w internecie, a mianowicie do podwariantów, które, o których się teraz mówi, mianowicie J N jeden i K P trzy. Już nie będę zagłębiał się tutaj w jakąś większą medyczną terminologię, natomiast zapytam, jak to jest w ogóle teraz z tymi wariantami?
Warianty będą cały czas się nowe pojawiały, ponieważ SARS-CoV dwa jest wirusem. Wirusy mają to do siebie, że one mutują, zmieniają swój materiał genetyczny i faktycznie co chwilę mogą być nowe warianty. Nowe warianty to także nowe objawy chorobowe, które mogą być również mylone z różnymi innymi jednostkami chorobowymi. Jeśli chodzi o typizowanie czy o określanie typu, no to zajmują się już, to są specjalistyczne badania molekularne, testy P C R i faktycznie na danym terenie czy w danym kraju są robione różnego rodzaju badania pod kątem, aby sprawdzić, jaki wariant dominuje. My tutaj te przypadki, które są zgłaszane na naszym terenie, oczywiście no, nie są typizowane, bo to są badania, które trzeba byłoby wysyłać do laboratoriów, które zajmują się taką diagnostyką medyczną, laboratoryjną, żeby zrobić takie typy, ale również niektóre próbki są wysyłane po to, żeby móc sprawdzić, jaki wariant dominuje na danym terenie.
Czytając właśnie o tych wariantach, pojawił się temat jednego z nich, którego objawy są bardzo zbliżone do objawów grypy żołądkowej.
Tak, może być tak faktycznie, że można mylić objawy chorobowe, nawet nie na przykładzie tylko samego wirusa SARS-CoV dwa, tylko generalnie na podstawie różnych, bo czasami na przykład objawy z górnych dróg oddechowych mogą być spowodowane wirusem R S V, czyli tak zwanym syncytialny wirus oddechowy, który atakuje głównie małe dzieci czy dzieci z upośledzoną odpornością, gdzie też widzimy, że może być po prostu mylony z, gru-, z wirusem po prostu grypy. Więc tutaj kwestia tak naprawdę lekarza, dobrej diagnostyki jest bardzo ważnym elementem, żeby rozpoznać, co w danym momencie dolega danej osobie i jaka jest przyczyna ewentualnego zachorowania czy tych objawów chorobowych, które właśnie występują.
Przypomnijmy o tym, jakie są najczęstsze objawy i na co powinniśmy zwracać uwagę w przypadku jakiegoś gorszego samopoczucia.
No właśnie, przy kowid jest tak, że to jest i gorsze samopoczucie, i bóle mięśni, ale również i gorączka, i również kaszel, ale również ból gardła, czy po prostu ogólne osłabienie organizmu, ale mogą być również i wymioty, czy bóle brzucha. Wirus SARS-CoV dwa ma to do siebie, że on generalnie atakuje różnego rodzaju układy. Nie tylko układ oddechowy, ale również właśnie może być to układ pokarmowy. Dlatego fajnie i dobrze, jeśli byśmy się masowo testowali. Ja tutaj powiedziałam o tych zgłoszeniach, że mamy już aż tyle zgłoszeń na drukach Z L K czy Z L B, które zgłaszają nam lekarze czy laboratoria diagnostyczne, medyczne, ale jest również bardzo dużo osób, które po prostu bada się testami aptecznymi i które nie są zgłaszane do inspekcji sanitarnej i moim zdaniem są to statystyki mocno zaniżone, że tych zachorowań na chorobę COVID niestety jest zdecydowanie więcej, dlatego powinniśmy zacząć poważnie przypominać sobie o tych zasadach, czyli higiena rąk. Ja tylko muszę jeszcze dodać, że my jako inspekcja sanitarna, jako Skierniewicka, mamy swój własny program, z którym wychodzimy do przedszkoli. No teraz jest ten okres, że tak powiem, sezon urlopowy, ale przez cały ten okres poepidemiczny chodziliśmy z autorskim programem do przedszkoli i uczyliśmy przedszkolaków, jak właściwie dbać o higienę rąk, jak te rączki myć. Łącznie z tym, że nawet mamy swoje własne malutkie mydełka i uczyliśmy dzieci w praktyce, jak myć te rączki.
Pani jako przedstawiciel, powiedzmy sobie potocznie, sanepidu, jak pani myśli, czym spowodowane mogą być właśnie te wzrosty, tak duże wzrosty zachorowań w porównaniu z zeszłym rokiem?
Ja myślę, że zaczynamy się badać na pewno, dbać bardziej o swoje zdrowie i chcemy wiedzieć, co nam dolega, ale ta chyba takie rozluźnienie już totalne, właśnie zapominanie o tej higienie rąk, czy higienie towarzystwa, bym gdzieś powiedziała, czy nawet ten okres wakacyjny, gdzie również latamy po całym świecie i zbieramy te różne inne warianty, ale i upośledzenie gdzieś naszej odporności.
Mhm.
Jednak e, zachorowanie, przechorowanie, że tak powiem, tego wirusa, tego co było w epidemii, to jest, będzie pokłosie za nami się jakby cały czas gdzieś ciągnęło. To znaczy, że ta odporność nie jest już na takim bardzo wysokim poziomie, jak było wcześniej, ponieważ wirus SARS-CoV dwa zrobił w naszych organizmach porządne spustoszenie, a szczepienie, ja będę dalej rekomendowała, że szczepienia, czy to przeciwko właśnie grypie, czy przeciwko wirusowi SARS-CoV dwa, Absolutnie jest polecane, ponieważ szczepienie może nas uchronić nie tyle przed samym zachorowaniem, co przed skutkami poważnymi tego zachorowania. Czyli objawy chorobowe mogą się w ogóle nie pojawić albo mogą pojawić się zdecydowanie w mniejszym zakresie, mniej dolegliwie dla samych nas po prostu. I musimy zacząć znowu po prostu dbać o siebie i swoich najbliższych.
Dalsza część rozmowy jest dostępna na radio r s c kropka p l, a także w serwisach streamingowych takich jak Spotify czy YouTube. Do usłyszenia.